Na ulicy Kwiatowej zrobiło się naprawdę gorąco i to nie tylko za sprawą sierpniowego słońca. Senior Wigor zaprosił swoich podopiecznych oraz gości z zaprzyjaźnionych placówek na piknik w hawajskim stylu. Zamiast zwykłego dzień dobry każdy usłyszał radosne aloha, a egzotyczne dekoracje i kolorowe stroje przenosiły uczestników prosto na wyspy Pacyfiku.
Mamy dzisiaj około 250 uczestników tego spotkania. Przyjeżdżają do nas nasi seniorzy z okolicznych miejscowości i seniorzy, którzy mieszkają u nas w Jaworze. Tematem naszego dzisiejszego spotkania są Hawaje, Aloha. Każdego roku mamy inny temat.
Co dobrego tutaj serwujecie?
Pizza z ananasem w stylu hawajskim.
Pizza hawajska, wyrabiane spody są przez nasze kucharki. Wszystko najwyższej jakości. Ananasy nie są z naszego ogródka, ale z puszki. Szynka jest od najlepszego pana, który sam ją robi. Kukurydza, serek żółty i ketchup.
Dzięki takim spotkaniom moi uczestnicy mają wiele radości, uśmiechu, aktywizują się jak najbardziej, wychodzą z domu, poznają nowych ludzi.
Przede wszystkim integracja, ich wspólne spędzanie czasu. Widać, że bardzo tutaj się fajnie bawią i lubią tutaj spędzać u nas czas.
To nie jedyne spotkania, które organizujecie dla swoich podopiecznych.
Absolutnie nie. Spotykamy się również z okazji świąt wielkanocnych, walentynek, świąt Bożego Narodzenia. Uczestniczymy także w różnych imprezach, które są organizowane przez nasze miasto.
W Jaworze Hawaje i słonecznie, i z uśmiechami naszych gości zaproszonych z różnych miast, od Bolkowa, Legnickiego Pola. To dobrze, że nasi seniorzy są bardzo gościnni. Dzisiaj i rytmy hawajskie, i jedzenie hawajskie. Dobrze, że jest takie miejsce, gdzie na chwilę mogą się zatrzymać, pobyć z sobą, porozmawiać. I to jest wspaniale, że ci seniorzy potrafią swoje doświadczenie, swoją tą miłość do drugiego człowieka tutaj uiścić na tym wspaniałym pikniku. Ogromne gratulacje dla pani dyrektor, dla pracowników, że tworzymy w Jaworze tak piękną aurę i zapraszamy gości do nas do Jawora.
A impreza, no kurczę, wiesz, to już co roku jest piękna impreza tu, rok w rok.
Była muzyka, wspólna zabawa i dużo uśmiechu, czyli wszystko to, co na Hawajach i na Kwiatowej lubi się najbardziej.